Branża energetyczna jest postrzegana jako taka dość konserwatywna. A co to znaczy nowoczesna obsługa klienta w branży energetycznej?
Znaczy powiem, że nowoczesna obsługa przede wszystkim to jest zrozumienie, że obsługa to nie jest energetyka, tak? Bo energetyka to jest oczywiście pewna specyfika usług, produktów, natomiast zasady obsługi wszędzie są takie same, bo myślę, że pan czy ktokolwiek z nas, jak idzie jako klient do banku, to nie zmienia nagle swoich poglądów na temat obsługi klienta, tylko oczekuje pewnego standardu traktowania, podejścia, wyjaśnienia, przejrzystości i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
W związku z tym powiedział tak, w tym sensie nowoczesna obsługa to jest po prostu normalna obsługa w energetyce, a nie jakaś energetyczna obsługa, tak?
Mhm.
Bo obsługa jest jedna.
Mhm. Okej. I a co jest w tej chwili ważne? Czy e, nowoczesna, innowacyjna obsługa tych dużych klientów, strategicznych klientów energetyki, czy tej masy Kowalskich, którzy...
Powiem tak, znaczy ja reprezentuję akurat ten, tą działkę, która się zajmuje głównie klientami masowymi, więc oczywiście dla mnie ważniejszy jest klient masowy.
Mhm.
E, można robić sobie takie analizy, czy lepiej jest mieć dużo klientów, którzy ciułają te grosiki i dają zarobić, no bo to jest tak naprawdę kwestia marży.
Mhm.
Tu bym się nie wypowiadał, bo to jest kwestia jak naprawdę nie nasza, także ja bym powiedział tak, no jedna i druga obsługa jest pewnie ważna, natomiast jeśli chodzi o klienta masowego, na pewno ona jest inna niż w przypadku klienta tego indywidual-, tego klienta biznesowego, tak?
Mhm. Mhm.
To jest dosyć oczywiste stwierdzenie, zresztą wszystkie branże już to doszły, że inaczej traktujemy klienta korporacyjnego, inaczej tego biznesowego, inaczej masowego. Natomiast myślę, że też akurat z masowym jest to o tyle prostsze, że masowy, standard klienta masowego jest dosyć powszechny, że tutaj ta powszechność między branżami jest tak naprawdę dosyć jasna i przejrzysta.
Mhm. Mhm. Jasne. A jaką rolę narzędzia informatyczne odgrywają w tej nowoczesnej obsłudze klienta w energetyce?
To trochę jest tak, że żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, o czym czasami zapominamy. W związku z tym no, wszyscyśmy się przyzwyczaili, że dwudziesty pierwszy wiek to jest, już nie mówię o takiej prostej rzeczy, że prąd zawsze jest, tak? Bo kiedyś nie było.
Tak, no musi być.
E, ale to również znaczy, że technika też jest na miejscu, tak? Każdy z nas korzysta z internetu, niektórzy korzystają ze smartfonów, niektórzy korzystają, chociaż nie wiedzą, że to są smartfony, ale w związku z tym no, narzędzia coś umożliwiają i chodzi tylko o to, żebyśmy zdążyli do tych narzędzi dostosować również zakres obsługi.
Mhm. Tak.
To znaczy nie od razu dla wszystkich dawać te możliwości, ale dla tych, którzy już z tych możliwości umieją korzystać, żeby oni mieli po prostu opcję skorzystania, na przykład zajrzenia na swoje konto, e, sprawdzenia salda, zobaczenia faktury właśnie za pomocą nowoczesnych technologii.
Mhm.
To jest jakby jeden aspekt. Drugi aspekt jest taki, że wiadomo, że skomplikowane organizacje, a taką jest organizacja obsługowa, tak. muszą się posiłkować narzędziami I T. I tu znowu zasada powinna być taka, żeby nie inwestować w narzędzia I T, jeśli się nie ma pomysłu, jak z nich skorzystać, bo z reguły jak się kupi dobre narzędzie do złych do złej organizacji, to one raczej nie pomogą, tylko przeszkodzą, tak?
Mhm. Tak. Tak. Tak.
Więc myśmy starali się zacząć od procesów i od ułożenia organizacji, od logiki.
Tak.
Natomiast jakby organizacja to ona również narzuca, ta logika organizacji narzuca również logikę narzędzi. I wtedy jest po prostu łatwiej, bo dobiera się narzędzia już pod konkretne potrzeby i wtedy ten wybór jest naprawdę no już intuicyjnie, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Wybiera się, a potem to już wszystko idzie gładko.
Jasne. Jasne. E, Energa jako pierwsza grupa w Polsce udostępniła e, aplikację mobilną dla swoich klientów. Jak wygląda jej wykorzystywanie? Czy klienci jej rzeczywiście potrzebują?
Tak, co więcej, to taki ukłon trochę w stronę państwa, bo ja cały czas mówię, że jednym z powodów, dla którego się udało nam wprowadzić usługę aplikacji mobilnej, to były dobrze ułożone procesy.
Mhm.
Tak, bo mobilność zakłada albo inaczej. Mobilność to jest nic innego jak samoobsługa, a samoobsługa jest możliwa wtedy, kiedy procesy są na tyle jasne i przejrzyste, że klient da radę je obsłużyć samodzielnie, da radę to zrobić.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o mobilną aplikację, to dzisiaj mamy około pięciu tysięcy użytkowników, którzy korzystają z aplikacji mobilnej, czysto mobilnej.
Mhm.
Natomiast y, ogólnie mamy sto pięćdziesiąt tysięcy użytkowników, którzy korzystają, może inaczej, dwieście pięćdziesiąt tysięcy użytkowników, którzy korzystają z różnych zdalnych form y, kontaktu.
Mhm.
sto pięćdziesiąt tysięcy z nich to są tacy, którzy korzystają z rozliczeń rzeczywistych, czyli podawania stanu licznika przez telefon lub przez internet lub inny sposób.
Mhm. Tak.
Y, natomiast pięć tysięcy to jest liczba fizycznie ściągniętych aplikacji mobilnych albo z Androida, z shopu Androida, albo z, z iTunesa, tak?
Mhm.
Co pewnie nie jest dużą liczbą, ale z drugiej strony jest to no, już jakaś e, znaczna, no pięć tysięcy to jest trochę, tak?
Mhm. No rozumiem, to jest na razie punkt startu.
Zresztą taka ciekawostka, akurat chyba najbardziej powszechna aplikacja mobilna w Polsce to jest Śledź moją, no taka wodociągowa, tak?
Mhm.
Gdzie można obserwować, co się dzieje, jak się tam w wodociągach różne rzeczy załatwi.
Tak. Tak.
I myślę, że to nie, nie to jakby nie do końca popularność aplikacji jest jej wyznacznikiem, tak?
Mhm. Mhm.
Wyznacznikiem sukcesu.
Okej, dziękuję bardzo.